Wchodzicie do jaskini nieopisanego strachu. Patrzycie w lewo, patrzycie w prawo i wpadacie prosto na kamiennego Golluma. Przygotujcie się na klęskę! Ha, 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 ha!
Nudy.
Co teraz zrobicie? Powtarzam, jaki jest wasz ruch?
E, e, ja rzucam zaklęcie tarczy!
Ja użyję miecza, który ma plus dwa do siły.
A ja wykorzystam bazukę.
Nie możesz użyć bazuki.
Tak jest napisane w regulaminie. Mhm, właśnie tak tu jest.
Ta gra jest dobra dla słabiaków.
Hej!
Brawurko, jesteś niemiła! Jared jest fajny, a Bajka i ja dobrze się bawimy.
Już od wielu godzin dobrze się bawimy. Jak w ogóle wygrać tę nudną grę?
Już mówię, trzeba zbadać cały zamek Neswold i zniszczyć widmowy kryształ. Ale najpierw trzeba pokonać wszechmocnego króla Mazia. Ble, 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 ble.
Zniszczyć króla Mazia i kryształ? I to tyle? Pff, dwa cele za jednym zamachem!
A!
Co się stało? Gdzie my jesteśmy?
Patrzcie, tam jest zamek Neswold! Jesteśmy w widmowej otchłani.
Jejku! Mamy stroje jak nasze postacie z gry. Ja jestem rycerzem, ty łucznikiem, a Bajka jest barbarzyńcą.
Ech.
Mam rudą brodę!
Wiesz, to całkiem fajne, ale jak wrócić do domu? Profesor będzie się martwił, jeśli na zbyt długo utkniemy w alternatywnym wymiarze.
Hmm. O, tu jest napisane, że jeśli naprawdę przejdziemy grę, to automatycznie wrócimy do domu. Inaczej wszyscy tu zostaniemy. Na zawsze.
Na zawsze? Nawet na jutro?
Bez obaw. Damy radę, jeśli tylko będziemy trzymać się skomplikowanych zasad zapisanych w tej księdze.
O, mogę pożyczyć na chwilę? Ostrzeżenie. Słodkości spróbujesz i na zawsze pożałujesz. Hmm, a to ciekawe.
O!
Hej, codziennie walczymy z potworami. To bułka z masłem.
O nie, to brzmi jak koala toperze! Szybko, ratujcie swoją siłę, inteligencję, wiedzę, mądrość, kondycję i charyzmę!
Ha?
Czyli życie! Ratujcie się! A, a.
A, one pewnie chcą się tylko przywitać. Dzień dobry! Myliłam się!
Bajko! A! Tylko nie za kokardkę!
Nasz pan nas wzywa.
Bójko! Bajko! Zostań tu!
Brawurko, czekaj!
O!
E, co się stało?
Daj mi chwilę. O rety. Magiczny inhalator. Plus do wytrzymałości. Próbowałem ci powiedzieć. Zamek Neswold ma magiczną osłonę.
To już jest pewne. Nie cierpię tego miejsca, a przy okazji i ciebie.
Nie martw się. W widmowej otchłani jestem najwspanialszym łowcą przygód, czyli bardem.
Kim niby?
Pradawnym wojownikiem, który walczy z potworami, wykorzystując potęgę muzyki. Przed tobą mój magiczny flet.
Siedź cicho, wirtuozie! Jak mamy się dostać do zamku, skoro chroni go pole siłowe?
O, prościzna. Musimy znaleźć tajne przejście.
Niech no zgadnę. Żeby je znaleźć, trzeba wybrać się w podróż pełną przygód i ciągle walczyć z potworami, które czyhają za każdym rogiem, a fajne rzeczy zaczną się dziać dopiero w trzecim filmie! Wszystko to zajmie nam gazylion lat, kujonku.
E, bo właściwie to przejście jest tam.
Eee,
Sekretne przejście.